Właśnie bojąc się tych sytuacji, tak jak zauważyłem, tam gdzie śpią, jakieś materace, które organizują, czy jakieś koce, które otrzymują, chowają gdzieś w krzakach, to wszystko bunkrują, bo gdyby trzymali w tych miejscach, gdzie tylko w nocy przychodzą się przespać, to by im to wszystko popalili. Tak często jest. Oni bardzo późno w nocy przychodzą w te miejsca, żeby spać, bo za dnia się boją. Jest taka grupa tutaj młodych ludzi, jak wspomniałem, w Świnoujściu, taka jeszcze nienamacalna, myślę, że ani przez policję nieznana, ale już zauważalna też z mojej strony. Wydawało się, że grzeczni, czysto ubrani młodzi ludzie, ale którzy szczególnie, nie wiem też dosłownie z jakiego powodu, ale czasami będąc pod wpływem alkoholu czy środków narkotycznych, kiedy spotykają gdzieś na odległych miejscach właśnie tych ludzi bezdomnych, często ich katują i kiedy ich widzę, są tak pobici, tak zmasakrowani. Ostatnio też jak mogliśmy wydawać posiłek, też przyszedł jeden właśnie z takich chłopaków, on pół roku temu przyjechał tutaj za pracą, tak pobity, zmasakrowany, poraniony i akurat też opowiadał, że tam, gdzie spał w nocy, przyszli, tak go skopali, tak go pobili, podpalili ten materac, wszystko i to dobrze, że on zdążył tego jednego odepchnąć i uciec, bo nie wiadomo, jakby się skończyło. Jest taka grupa tutaj młodych ludzi, którzy chodzą i szczególnie znęcają się właśnie nad tymi ludźmi w pustostanach czy w tych takich częściach.
Ale to jest bardziej o zameczek chodzi, czy w ogóle?
To znaczy ogólnie, prawda?
Aha.
Są takie punkty tutaj w mieście, czy na obrzeżach miasta, typowe pustostany, gdzie ci ludzie przychodzą na noc, żeby się przespać.